Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym luźnym graniu, a w tym luźnym graniu znowu dwie gry. Tak więc mamy Godzilla Voxel Wars i Zoeti. Zapraszam serdecznie. Obydwie gry mamy do odebrania do 27 listopada. Zaczniemy od lewej. Tak więc tak to właśnie wygląda. Mamy od lewej Godzilla Voxel Wars. Wydawcą jest Toho Games, deweloperem Toho Games Nukenin. Get ready to battle using your brain. Okej, tak więc tu mamy jakieś takie malutkie plansze. Już jedną gierce żeśmy tak przechodzili, to było na temat podboju i budowy miast. Obawiam się języka. Mam nadzieję, że przynajmniej będzie angielski. Mamy tak, dostępne osiągnięcia. Obserwuj nas, no to tutaj to na X tylko. 4,4 jeżeli chodzi o oceny graczy Epic i wymagania są dosyć niskie. CPU bliżej nieokreślonej, że tak powiem, generacji 1,7 GHz, 4 GB RAMu i 10 DirectX z Shader Modern 4. To się kiedyś tak pisało, musi być Shader Modern 4, inaczej ci nie pójdzie. 1 GB RAMu na karcie graficznej, Epic napisy Japanese, Chinese, Chinese jest English. O po polskim to można zapomnieć. Zapraszam do gry. No dobrze, jesteśmy w grze. Okej. Ktoś myślał, że to są tylko i wyłącznie zabawki. Zabawkami się nie okazały, okej. Aha, każda plansza składa się z iluś tam etapów. Okej. The toys that give me easy. Dobra, okej.
Jakiś tutorial? Clear. Aha, to za szybko, bo każdy ma swoje. Aha, okej. Turn player. Aha, dobra, okej, to jest tutorial. The damage meter falls whenever the city buildings take damage. The game will end in defeat if the meter range zero. Musimy rozwalić wszystkich enemisów. Okej. A warning will appear before an enemy attacks. This enemy will attack a building during the next turn, okay. Godzilla can attack any action square with the atomic breath. Click on Godzilla to select this attack. A to mi zjada. Move Godzilla here. Attack enemy, ok. To na enemisa mogę. Aha, dobra. Tyk. Aha, i go o, dobra, odsuwa, ok. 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 End turn, dobra. No to nic innego mi nie pozostaje, jak tylko i wyłącznie tutaj podejść i zaatakować. Aha, dobra, one się odbijają od siebie i też zadają sobie obrażenia, dobrze. Tutaj już nic nie zrobię. 2 na 6, jeszcze są tury, okej. Okay. I on się odbił od góry i to mu też zadało obrażenia, okej. Complete. Żeby to było jakieś takie średniowieczne, typu, nie wiem, jakieś zamki, nie wiem, magia i tak dalej, to bym grał, ale że to Godzilla, to nie, to nie. Okej, 5 turn. Turn 1. Aha, okej, one tak rozwalają. To ja nie wiem. Może zrobimy, żeby się nie odbił może od tego. Zrobimy tak. O tak. Dobra.
O ty! Dobra, to zrobimy tak. Będziemy mieć jakiś lepsiejszy atak. Poszło. Complete. Total score. Oh yeah. Confirm. Za punkty będziemy mogli sobie kupować nowe Godzille. Albo nie nowe Godzille, nie wiem. <laughs> City on the Edge. O. Zaraz, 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 zaraz. Uno momento. Some buildings will be eroded by mushrooms. Be sure to destroy all of these too. Ten building nie zawali się tutaj. Dobra, zrobimy tak. I on się odbije. Dobry. End turn. I co? I się zainfikuje? Turn player, ok. Godzilla. Aha, nie mogę tego? And turn back menu. Rotate right. Aha, to mapka tylko. O. Trzeba było się ruszyć, nie mogłem z miejsca rozwalić tego. Complete. Confirm. Tu jakiś boss? Dobra. Easy. No i oczywiście, że easy. <laughs> O, jakieś samolociki. Okej, dobra. Muszę to sklirować w jednej rundzie. No nie mogę go zaatakować. No special effect. Dobra, nie wiem, jak to zakończyć w jednej rundzie. End turn. Turn player. Okej. Do widzenia.
A jeszcze mushroomsy tutaj są. Nie zauważyłem. Dobra, to jeszcze mushroomsy. W jednej rundzie można było je tak zrobić, żeby pewnie efekt domina był. Tu, tu, tu. Complete. No, dwie gwiazdki. Okej. No dobrze, wydaje mi się, że chyba jaka Godzilla jest, każdy widzi, tak więc sens rozgrywki nie zmieni się nagle diametralnie i nie przejdziemy do ataków 3D i tak dalej, tak więc taka jest nasza Godzilla. Przechodzimy do kolejnej gry. A kolejną grą jest Zoeti. Cóż to jest? Mianowicie, deweloper jest Dusk Light CO, wydawcą jest Akupara Games z 23 roku. Roguelite, okej, no mamy karciane roguelike light, roguelite. Strategia turowa, tryb jednego gracza i zapisy w chmurze. Okej, mamy dostępne osiągnięcia od ceny 4.0, tak więc gorzej niż Godzilla. Hał, tak. Ocena OpenCritic niezła, najwyższa średnia krytyków 72, krytycy polecają 67. Okej, i wymagania są takie, jakie widzimy. I 3, i 5, nie wiadomo jakiej generacji, to może być generacja pierwsza, generacja 14. Memory 4, Memory 8, GTX 980, GTX 750, Chinese, English, French, Spanish. Nie ma po polsku, niestety. To się może jeszcze okazać w trakcie. Zapraszam do gry. No dobrze. O. Ładna muzyczka, podoba mnie się. Okej, podoba mnie się. Start game. Story mode. Dobra, mamy tylko jednego Knighta. Okej, trial, normal, hard. Wszystko jest zakłódkowane dosłownie. Start game. Long, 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 long ago. <laughs> Ale nutka fajna. Select reward. Open suffering and dobra, skipped shield, ring of stone, night gloves. Dobra, niech będzie night gloves. After using skill for the first time, temporary strength plus 2 each turn, defense performance. O, ale tutaj mamy chyba... Nie trzeba tego używać. Dobra. To. Tak więc tutaj jeszcze jedna rzecz. No. Kopsłem się na dół, bo zasłaniałem. Tutaj tak, mamy select reward. Reward. Mini flash. Temporary strength plus 3. Shield blade combo. Nie. Niech będzie to. Niech będzie furia. Tutaj mamy atak. 14 damage. The later two attacks target random two enemies. 39 damage. Dobra, niech będzie to. Niech będzie multik. Dobra, to nie.
Select a path. Aha, nie da się nic tutaj selektować, albo to, albo to, nie wiem, albo to, albo to. Aha, dobra, okej, tutaj. A trial of survival. Trial for the greedy. Beautiful new clothes. Dobra, niech będzie to. Tutorial. Each hand of cards. Okej, asek. Nie zasłaniam, nie zasłaniam. Dobrze. Karcianeczka. Dobra, zobaczymy. Single. Mamy tu, mamy tu. O, ta gra się drze. A, w ten sposób, dobra. Mało zadałem damage'a. 3 damage. A mini flash, temporary strength, armor plus 6. Dobra, to niech będzie to. I to. Zobaczymy, co się stanie, jak rozwalę wszystkie karty. Dobra, okej, enter. Nie mam kart, hej. Aha, dobra. Na końcu trzeba było armor wziąć. Dobra, i to już będzie po nim chyba, nie? Nie! Dobra, piątką. O ja, dobra. Koniec po nim. Victory! Pik, pik. Select reward armor. To zrobimy, pójdziemy w damage. Go. Okej. Get closer. Okej. Nie będziemy tutaj stronić. Aha, znowu gadanko.
Prepare for battle. Ready. Nie mam innego wyjścia. Battle tutorial. Okej. Dobra, tam kto by tam tutorialował. Dobra, mamy dwóch, dobra. Daj piąteczkę. O, tak całe? No dobra. Okej. Armor plus 6. No i takie single. Dobre. End turn. Dobra. Mini flash. Temporary strength plus 3. Single. Single. A, nie mam już. Dobra, okej. Dobra, okej, sobie tarczę. Ej, tarczę sobie wzięli. Ej. Gdzie mam te potrójne? To. Dawaj wszystko. Dobra, mało mu już zostało. Dajmy sobie tarczę. Aj, mało zabrakło, dobra. Tu, blok, dobra, mamy blok. Był blok, dobry. Mini flash. Dobry. To już będzie po nim. Do widzenia. I został tylko jeden ziomek, dobra. Pik. Way! Mini flash. Na wszelki wypadek. Oh yeah. Armor plus 12, temporary cold draw. Grain armor 2 times, temporary defense performance. Deals 6 damage 2 times and draw 1 card. Niech będzie.
Ring of Clarity. At the start of the next battle after each reset, hand limit enchantment +1. Ok, tutaj mamy sobie prepare function, sort skill, sort item. Ok, tutaj możemy sobie sortować, ale dobra, lecimy dalej tak jak jest. Oho, mamy jakiegoś bombla. Ja się tutaj pokażę, bo tutaj i tak nic nie ma. Ok, no to co? Dobra, będzie combo. Dziękuję. Szybko poszło. Battle Spirit. Ammo plus 21, HP minus 4. Deals 8 damage to all enemies 2 times. O, defense performance, ok. Tutaj będzie jakiś co? Jakiś będzie wielki bączur. Przybyliśmy do jakiegoś kawałka ziemi, w którym jest jakiś monster. Jakiś mini boss jakiś, co? Co to? 84, dobra, okej. Mini flash. To od tego zacznę. Armor plus 6. 4 damage. <laughs> O tak. No i tutaj tym już dokończymy. Dobra, end turn. Nie leczymy się z bitwy na bitwę. Ej! Trzeba się leczyć z bitwy na bitwę. O, ten ma jakieś pole siłowe.
Ja, tylko dwójeczka mi tutaj została. Ła, ła, ała! No weź się. Nie mogę dwóch naraz. Dobra. Dobra, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Aha, dobra. 18 aż. Dobra. Powolutku jakoś go wykończymy. Dwójeczka już tylko została, mało. Ała. Dobra, wszystko idzie w tarczę. I teraz bijemy. Nie można wszystkich wyłożyć. Dobra, mało. Mało już mu brakuje. No, ten się kurczę broni. Dobra, my też. Dobra. Oj, ała, ała. Dobra, to zrobimy tak. I napierdzielamy. To już po nim. I mamy ten Pontiona, żeby się zregenerować. Deals 4 damage, charge plus 2, armor 12, temporary cold draw and to. Rage, jest, mamy Potiona. Trzeba się zregenerować. No i gierca się wczytuje. Aha, dobra, i tutaj, aha, i po tej takiej małej, że tak powiem, przygodzie wracamy do siebie do domu i możemy po prostu wyjść, pomedytować albo odpocząć, tak? Tutaj właśnie mamy HP, coiny, jakieś fragmenty, nasze skille. Tutaj mamy potionka jednego, którego możemy sobie użyć. No dobrze. Jaka jest Zoeti? Każdy widzi. Tak więc tutaj mamy te dwie giercy do odbioru na Epic. Niestety totalnie nie moje klimaty, chociaż ta pierwsza mogłaby się odbywać, no nie Godzilla, no. Mogłaby się tutaj odbywać w jakichś realiach średniowiecznych, jakieś magie, stawianie jakichś wież i tak dalej. Bardzo fajny zamysł, ale nie moje, że tak powiem, klimaty. Zamysł jest fajny, a Zoeti totalnie nie moja bajka, może wasza. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że to byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa!